Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zupę z pokrzywą. Do przygotowania będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów świeżej pokrzywy, dwieście pięćdziesiąt gramów świeżego szpinaku, do podsmażenia szpinaku i pokrzywy dwie łyżki masła, dwie łyżki oleju. Z przypraw trzy ząbki czosnku, jeden listek laurowy, trzy ziarenka ziela angielskiego, dużą szczyptę imbiru, dużą szczyptę gałki muszkatołowej, sól, pieprz do smaku. Do zabielenia zupy cztery łyżki śmietany dwanaście lub osiemnaście procent, dwie łyżki mąki pszennej lub kukurydzianej oraz dwa litry wywaru mięsnego lub warzywnego. Dokładnie wypłukaną pokrzywę przelewam na durszlaku wrzącą wodą i odstawiam do odsączenia. Wypłukany i osączony szpinak kroję na mniejsze kawałki. Osączoną pokrzywę kroję na mniejsze kawałki i dodaję do szpinaku. Czosnek kroję w drobniutką kostkę. Teraz na patelni rozgrzewam masło z olejem, dodaję pokrzywę, szpinak i czosnek i całość smażę około dziesięciu minut. Następnie podsmażone składniki z patelni dodaję do gotującego się wywaru oraz doprawiam przyprawami i całość gotuję około piętnastu minut. W tym czasie, gdy gotuje się zupa, przygotuję mąkę ze śmietaną do zabielenia. W około pięćdziesięciu mililitrach zimnej wody rozprowadzam mąkę tak, żeby nie było grudek. Następnie dodaję śmietanę i całość dokładnie mieszam.
Teraz zabielę zupę. Do śmietany z mąką dodaję trochę czystej, gorącej zupy i dokładnie mieszam. I dodaję do zupy, mieszam, sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam. Całość gotuję jeszcze około pięciu minut. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zupa jest gotowa, możemy ją podać z ugotowanym na twardo jajkiem. Życzę smacznego.